Prawie 100 wystawców, setki ofert pracy i setki osób, które już teraz zbliżają się do Netto Areny albo są obecne tutaj na miejscu. 19. prawie jubileuszowa edycja Targów Pracy właśnie się rozpoczyna i przed momentem nasz pierwszy gość, Andrzej Ulchurski, rzecznik Targów Pracy, powiedział: ojej, jak dużo ludzi. To jest chyba idealna rekomendacja, idealne rozpoczęcie tego wydarzenia, bo rzeczywiście targi się rozpoczęły dosłownie przed momentem, a są takie alejki, którymi ciężko jest tutaj dzisiaj przejść.
Tak właśnie się dzieje. Od wielu edycji, od samego początku, dosłownie od 10:00 jest szturm odwiedzających, szturm zainteresowanych albo nową pracą, albo zmianą obecnej pracy, albo takim pokierowaniem ścieżką swojego rozwoju, żeby po na przykład zakończeniu studiów czy jakiegoś kursu dowiedzieć się, co pracodawca oczekuje i jak najlepiej te oczekiwania spełnić.
Rzeczywiście my tak wędrujemy pomiędzy alejkami, to nie będzie dzisiaj łatwe, bo ludzi jest bardzo dużo. To, że ludzi jest bardzo dużo, oznacza, że rynek pracy też jest w ruchu.
Tak, cały czas firmy oferujące pracę mają niedobory kandydatów, więc i cały czas ci, którzy pracy poszukują, mają bardzo duże pole do wyboru.
Ilu mamy wystawców i jakie oferty pracy podczas targów dzisiaj dominują?
Wystawców mamy 94, którzy czekają tutaj na wszystkich z ponad 1000 ofert pracy, staży i praktyk. I poszukiwani są dosłownie wszyscy i z każdej branży. I pracownicy wysoko wykwalifikowani, i pracownicy produkcyjni. I ci z doświadczeniem zawodowym, i dopiero stawiający pierwsze kroki na rynku pracy. Także każdy może tutaj coś znaleźć. Warto przyjść.
Rozglądam się dookoła i widzę bardzo dużo młodych ludzi, ale nie tylko. Widać też osoby, no nie chcę powiedzieć dojrzałe, ale także osoby trochę starsze, osoby w średnim wieku. To oznacza, że ten przekrój pokoleniowy na targach pracy zaczyna chyba z edycji na edycję wyglądać trochę inaczej.
Rzeczywiście tak się dzieje. Teraz już około 30% to są osoby, które już pracują i są zainteresowane zmianą tej pracy. To się rzeczywiście zmieniło. Też obserwujemy coraz więcej seniorów, więc profil odwiedzających rzeczywiście się zmienia i coraz bardziej jest różnorodny, co też jest dobrą wiadomością dla firm, które tutaj poszukują osób do pracy.
Czyli tak, do której godziny dzisiaj targi pracy i co koniecznie trzeba ze sobą zabrać, kiedy się chce aplikować do konkretnych przedsiębiorców?
Targi pracy trwają od 10 do 16 i ponieważ tradycyjnie odbywają się w dosyć luźnej i swobodnej atmosferze, ale nie znaczy to, że nie warto poświęcić kilka chwil, żeby się przygotować. A na przykład warto zacząć od tego, żeby na stronie targipracyszczecin.pl przeanalizować listę podmiotów, które chce się odwiedzić, zapoznać się z profilami wybranych firm, ponieważ zadając rzeczowe, konkretne pytania, z pewnością zrobimy dobre wrażenie na naszym rozmówcy. Warto mieć przy sobie również kilka kopii swojego CV, ponieważ targi pracy to doskonała okazja, żeby z takim CV dotrzeć od razu do osób, które się rekrutacją zajmują. No i warto również schludnie wyglądać.
Czy panie Andrzeju, tak podsumowując, ktoś tu do Netto Areny może wejść bezrobotny, a wyjść z pracą?
Dokładnie tak. Do tej pory z targów pracy już 1000 osób tą pracę znalazło dzięki targom pracy.
Ja myślę, że nawet może jeszcze więcej. Zresztą do rozmowy z panem Andrzejem powrócimy, a teraz będę chciał przejść się po konkretnych stanowiskach, dlatego że ci wystawcy, prawie setka, każdy ma mnóstwo ciekawych, interesujących ofert i będzie przekonywać mieszkańców, którzy przyszli dzisiaj do Netto Areny, że to do nich warto przyjść, do nich warto złożyć aplikację i to właśnie oni poszukują i potrzebują was najbardziej. Infraport poszukuje, Infraport potrzebuje kogo i czy ja też bym na przykład mógł aplikować na jakie stanowisko?
No, na pracę fizyczną najlepiej tutaj mamy budownictwo sieci telekomunikacyjne, sieci wodno-kanalizacyjne i telekomunikacyjne. Nie wiem, czy dałby pan radę?
Dobra, to może nie ja, może osoby, które tutaj przychodzą. Targi się dopiero rozpoczęły, ile osób już pytało o pracę u was i co macie dobrego?
No już parę osób mieliśmy troszeczkę. Mam nadzieję, że więcej jeszcze przyjdzie do nas, oczywiście. <laughs> Czy możemy zaoferować? Najlepiej pracę u nas. Pełny pakiet socjalny mamy, pakiet medyczny mamy z PZU mamy podpisany, mamy pakiet sportowy, wszystkie punkty w Medicoverze Sport mamy. Można śmiało korzystać. Mamy nawet dojazdówki do firmy, powyżej iluś kilometrów od pracy mamy typowo dojazdówkę do Szczecina, jeżeli jest taka potrzeba, zapotrzebowanie. Nie wiem.
Budownictwo sieci elektroenergetyczne, sieci wodno-kanalizacyjne, sieci telekomunikacyjne, Infraport. Od razu jak wchodzicie do Netto Areny, to jest to pierwsze stanowisko, które was wita i zaprasza, żebyście do nich dołączyli. Pan Andrzej przed momentem powiedział, że ktoś tu może wejść bezrobotny, a wyjść z pracą, ale ktoś tu może również wejść ze średnią pracą, a wyjść z zupełnie innym zatrudnieniem, z wyższym wynagrodzeniem i z zupełnie inną, pewnie bardzo atrakcyjną ofertą, no bo takie tutaj dominują. Jeżeli chodzi o przekrój ofertowy, to mamy bardzo bogatą ofertę pracy. Widzimy na przykład firmy budowlane, widzimy sektor IT, sektor BPO, widzimy firmy, których możecie nie znać z nazwy, ale widzimy także firmy, które z nazwy znacie bardzo dobrze, jak na przykład Home.pl. Kogo poszukujecie?
To jest trudne pytanie, bo tak konkretnie nie odpowiem tobie na to pytanie. Poszukujemy w sumie, mamy pełen zakres, bo jesteśmy dużą firmą, więc od działów obsługowych do programistów. Głównie poszukujemy ludzi otwartych, którzy chcą pracować, lubią pracować, lubią fajne zespoły, lubią IT.
Jak pracuje się w Home.pl na co dzień?
<laughs> Jesteśmy na targach pracy, więc jak mogę odpowiedzieć, najlepiej się pracuje w Home.pl na co dzień, tak? Jest, tak?
Chodź podejdziemy, jeżeli możemy, podejdźmy w jedno miejsce, bo nie ukrywam, że ja oglądając waszą ekspozycję najbardziej zwróciłem uwagę na te fantastyczne tabliczki, które tak dyndają radośnie tutaj i przykuwają wzrok. To są, rozumiem, benefity i to są elementy kultury organizacyjnej waszej firmy.
Tak. To ten brak dress code'u na przykład tak bardzo popularny wszędzie, to nie jest jak dla mnie tylko to, że nie musimy być w garniturach i nie mamy uniformów, natomiast jesteśmy po prostu na luzie. I
Naprawdę macie wolne, jak macie urodziny?
tak, naprawdę mamy wolne, jak mamy urodziny, tak.
Jak ja bym mogła dodać, w Home.pl naprawdę mamy dużo benefitów dla pracowników. Jak widzicie, mamy wolne na urodziny, prezenty rocznicowe i co roku mamy nowe prezenty. Mamy kartę sportową, prywatną opiekę medyczną, więc naprawdę w Home.pl jest dużo benefitów dla wszystkich pracowników i myślę, że warto pracować u nas.
Tak.
Czekacie na CV-ki po prostu.
Czekamy na CV-ki. Ja pracuję w tej firmie 11 lat, co jest najlepszym dowodem, że się pracuje bardzo fajnie i bardzo dobrze.
Czyli dostałeś 11 prezentów rocznicowych.
Tak, potwierdzam.
Nie będę pytać, co było w tych ewentualnych kartonach, pudełkach, czy co tam dostajecie w ramach tych prezentów, ale trzeba przyznać, benefit bardzo interesujący. Pytajcie o benefity, jeżeli będziecie tutaj dzisiaj z nami w Netto Arenie, pytajcie przedsiębiorców o benefity, bo to jest już coś, co w ramach większości kultury organizacyjnej przedsiębiorców musi funkcjonować. I te karty sportowe, karty ubezpieczeniowe to jest absolutnie podstawa. Rozglądając się dookoła widzę kolejne znane mi firmy, ale także widzę firmy, które dopiero niedawno zadebiutowały na zachodniopomorskim rynku, dopiero stawiają tutaj pierwsze kroki, ale bardzo często są to firmy, które mają naprawdę bardzo rozbudowane rekrutacje i bardzo szeroko poszukują kolejnych pracowników. Ja bym chciał tutaj Państwa odwiedzić, bo zawsze najbardziej na targach pracy podobają mi się elementy ekspozycyjne, bo oczywiście balony to jest super element dekoracji, ale jak widzę, nie wiem, co to jest.
To jest kabel, tak? Zajmujemy się, jesteśmy firmą Nexans. Jak widać, kabel. Jesteśmy firma Nexans, zlokalizowani jesteśmy w Dąbiu, zajmujemy się konfekcjonowaniem kabli oraz przewodów niskiego i średniego napięcia.
Kogo poszukujecie?
Poszukujemy zarówno pracowników produkcji, jak i pracowników biurowych, planisty produkcji, jakościowca, rysunkowca, pracownika back office.
Jak się u Was pracuje i jakie trzeba mieć umiejętności, żeby dołączyć do Waszego zespołu?
Na pewno, żeby dołączyć do zespołu pracującego na produkcji, trzeba mieć zdolności manualne. Jak widać, te kable, które tutaj mamy wystawione, są dosyć precyzyjne, tak? To są akurat takie małe modele. Zajmujemy się również produkcją kabli o dużych przekrojach, ciężkie kable. Jeżeli chodzi o pracę biurową, potrzebujemy osób, które są skrupulatne na pewno, które są samodzielne, które mają też doświadczenie na podobnych stanowiskach. Także
Także warto też przyjść, warto zapytać, a kto wie, może dołączycie i może wy będziecie mogli przy takich i nie tylko takich kablach pracować. Targi Pracy w Netto Arenie trwają do godziny 16, a my dzisiaj jako portal w Szczecinie.pl będziemy Was zachęcać do tego, żebyście przyszli, zobaczyli. Nikt Wam nie każe od razu zmieniać pracy, ale jeżeli czujecie, że to jest dobry moment, żeby się zorientować, żeby popatrzeć, żeby sprawdzić, co się dzieje na zachodniopomorskim i szczecińskim rynku pracy, to to jest dzisiaj bijące serce miasta, jeżeli chodzi właśnie o rynek pracy. Do godziny 16 możecie tutaj przyjść, a my już za chwilę pokażemy Wam kolejnych przedsiębiorców. Blisko 100 wystawców z województwa zachodniopomorskiego, Szczecina, ale także w sumie z całej Polski. Ponad 1000 ofert pracy i już teraz setki mieszkańców Szczecina i regionu, którzy przyjeżdżają do Netto Areny, żeby rozejrzeć się i sprawdzić, co ciekawego ci pracodawcy oferują. Więc można powiedzieć, że CV-ki dzisiaj tutaj fruwają w powietrzu i my jako portal w Szczecinie.pl gorąco Was zachęcamy do tego, żeby koniecznie do godziny 16 targi pracy odwiedzić. My także odwiedzamy przedsiębiorców z naszego miasta i regionu po to, żeby zobaczyć, kogo oni poszukują, jakie ciekawe oferty pracy mają w zanadrzu, ile w tych firmach można zarobić pieniędzy i generalnie jak wygląda taka codzienność zawodowa u nich, bo to też jest bardzo istotne, żeby pokazywać Wam, drodzy widzowie, że ta praca to często jest nie tylko praca. Kalmar, firma z kapitałem skandynawskim, obecna w Szczecinie dość aktywnie na naszym rynku pracy. Dzień dobry, z jakimi ofertami przyszliście?
Dzień dobry. Jesteśmy fabryką, która jest obecnie w Stargardzie. Szukamy kandydatów pod kątem stanowisk z obszaru logistyki, inżynierii, produkcji magazynu, także oferta jest bardzo szeroka. Zachęcam.
Kalmar, jak sama nazwa wskazuje, czym się zajmujecie?
Produkujemy maszyny przemysłowe, to są różnej wielkości wózki widłowe, traktory terminalowe, wozy bramowe, duże, fajne maszyny, które mogą sprawić dużo radochy produkcji.
Kompetencje. Jakie musiałbym mieć kompetencje, żeby móc do Was dołączyć i jak wygląda proces rekrutacji?
Zacznę od końca. Proces rekrutacji jest bardzo prosty. Najczęściej to jest kontakt z rekruterem, jedno spotkanie i następnie jest już decyzja. Jeśli chodzi o kompetencje, to są uzależnione od stanowiska, na które szukamy kandydatów, także zachęcam wszystkich do kontaktu.
Dużo CV już pod stołem jest? Składają, przychodzą ludzie?
Koncentrujemy się tutaj na kontakcie po targach. Na razie tu głównie z uwagi na RODO chcielibyśmy, żeby to działo się przez nasz proces i system ATS.
Dodam tylko, że każdy z wystawców przygotował coś, co przyciąga uwagę na tych stanowiskach. Możecie zobaczyć, że w przypadku Kalmara jest to wózek z kawą, który cieszy się zainteresowaniem no, bardzo, bardzo dużym. A więc można powiedzieć, że jest to świetny sposób na przyciągnięcie uwagi potencjalnych zainteresowanych pracą. Bo jak widać, ekspres się grzeje, kolejka ludzi na kawę czeka, a więc pomysł absolutnie doskonały.
Idziemy dalej, idziemy dalej, ponieważ trochę ciężko nam się dzisiaj przez ten tłum przedrzeć, ale to dlatego, że targi pracy dzisiaj cieszą się absolutnie rekordowym zainteresowaniem, co też oznacza, że rynek pracy jest rozpędzony, dużo osób szuka nowej pracy, dużo osób szuka inspiracji, a dużo osób także pyta, jaką ofertę mają poszczególni przedsiębiorcy. Mamy tutaj dużo firm z sektora logistycznego, dużo firm budowlanych, dużo firm sektora IT, BPO, ale mamy też agencje pracy i firmy rekrutacyjne. Te firmy mają więcej niż jedną ofertę pewnie. Idea HR Group, tak patrzę, no rzeczywiście rekrutacje rozpędzone.
Tak, jak najbardziej frekwencja dopisuje. Tutaj wiek jest bardzo zróżnicowany. Najwięcej osób póki co pyta o administrację, ale my oczywiście mamy naprawdę przeróżne oferty pracy. Poszukujemy od pracowników produkcji poprzez magazyn, logistykę, administrację, księgowość, mechaników, elektryków, inżynierów. Naprawdę jest ogrom tych ofert, także każdy znajdzie coś dla siebie.
To seria szybkich pytań. Załóżmy, że jestem kobietą i poszukuję pracy. Czy będzie dla mnie dużo ofert?
Tak, poszukujemy aktualnie na przykład handlowców. Jeśli jakaś pani miałaby żyłkę do tego, to jak najbardziej. Język obcy na pewno też się przyda. Administracja póki co nam ucichła, ale jak najbardziej rozpędzamy się w tym temacie.
Chcę zarabiać powyżej 5000 zł miesięcznie. Czy są dla mnie oferty?
Jak najbardziej, jak najbardziej zapraszamy, także wszystko dla każdego się znajdzie.
Jestem pracownikiem z Ukrainy. Czy dla mnie też się znajdą oferty?
Też, oczywiście. Tutaj dla pracowników z Ukrainy no język polski jednak jest bardzo potrzebny, więc to jest akurat taki warunek, który zazwyczaj musi być spełniony.
Przynajmniej w stopniu komunikacyjnym. Idea HR Group, kolejne stanowisko, które warto odwiedzić. Ja im tylko skubnę jeden gadżet. W ogóle można się całkiem nieźle obłowić na targach pracy, bo tych gadżetów takich, wiadomo, użytkowych, ale także spożywczych i poczęstunków tutaj jest naprawdę sporo. Też warto przyjść, zobaczyć, warto się zapoznać. Kolejne stanowisko, które widzę i które przyciągnęło moją uwagę, to Grupa Azoty. Gigant, absolutnie gigant, jeżeli chodzi o zachodniopomorski rynek pracy. Nowa wielka inwestycja, co oznacza także, że pewnie rekrutację macie rozpędzone niesamowicie i dużo ofert tutaj dzisiaj na targach pracy.
Tak, zdecydowanie. Aktualnie jesteśmy w takim dynamicznym okresie rekrutacyjnym, szczególnie do Departamentu Utrzymania Ruchu i poszukujemy inżynierów, automatyków, elektryków, mechaników, ale także będziemy poszukiwać tutaj na targach pracy aparatowych instalacji chemicznych do Departamentu Utrzymania, do Departamentu Produkcji, przepraszam.
Rozumiem, że tutaj można do Was przyjść, zapoznać się i jeżeli ktoś jest zainteresowany pracą w Policach, to wszelkich informacji udzielać.
Tak, jak najbardziej. Jesteśmy tutaj po to, żeby wszystko wytłumaczyć i pomóc w znalezieniu pracy w grupie Azoty Polyolefins.
Grupa Azoty zaprasza na targach pracy. Widzę jeszcze jedno stanowisko, które koniecznie chciałbym odwiedzić. Mówiłem przed momentem o gadżetach i o tym, że niektórzy przyciągają kawą, inni pomarańczowymi piłeczkami, a inni <laughs> mają <laughs> że tak powiem, szwedzki stół. Rozumiem, że to jest element ekspozycji, który ma najpierw przyciągnąć uwagę, a potem podchodzi pani i mówi: proszę bardzo, tutaj jest potencjalna umowa o pracę, chodźcie do nas.
Zgadza się, mniej więcej właśnie tak to ma wyglądać.
Z czym przyjechaliście i generalnie jaką firmą jest Eryk, jeżeli nasi widzowie jeszcze was nie znają?
Eryk jest międzynarodowym dostawcą usług technicznych. Tak naprawdę świadczymy usługi w około 40 krajach projektowych, dlatego też między innymi łakocie znane z różnych części państw. I w tej chwili poszukujemy głównie elektryków, też stażystów, prowadzimy program stażowy, a do biura, które znajduje się w Posejdonie na Bramie Portowej, poszukujemy sales representative, czyli przedstawiciela handlowego.
Jak się u was pracuje i ile można zarobić?
Jeżeli chodzi o pracę, to jesteśmy typowo, mamy duńskie podejście, duńską kulturę pracy, także pracownicy mają jakby zapewnione wszystko, co jest niezbędne, aby spędzać codziennie 8 godzin w firmie. Jeżeli chodzi o zarobki, to technicy są oddelegowywani do pracy za granicą, więc zarobki są zachęcające.
Zarobki są zachęcające. Pewnie ja już więcej informacji od pani nie wydobędę, ale jeżeli wy przyjdziecie i zapytacie bardziej szczegółowo, to chyba można się dowiedzieć jeszcze więcej. A więc Targi Pracy Netto Arena do godziny 16. Blisko 100 przedsiębiorców czeka i mówi do was: chodźcie do nas pracować. A my za moment odwiedzimy kolejne stanowiska. Jeżeli powiem, że tegoroczne targi pracy cieszą się rekordowym zainteresowaniem, to wcale nie będzie to przesada, bo mijają kolejne godziny wydarzenia, a ludzi tutaj w Netto Arenie jest coraz więcej, co oznacza, że wspomniany przeze mnie ruch na rynku pracy jest naprawdę intensywny, zarówno jeżeli chodzi o przedsiębiorców, którzy poszukują, jak i o mieszkańców naszego miasta i regionu, którzy też chcą albo zmienić pracę, albo szukają nowych ofert, albo po prostu chcą rozpocząć swoją karierę. Nie ukrywam, że w poprzednich wejściach skupialiśmy się głównie na firmach komercyjnych, a teraz chciałbym, żebyśmy zajrzeli także do takich miejsc jak na przykład służby mundurowe, które aktywnie rekrutują i które tutaj na stanowisku podczas targów pracy cieszą się rekordowym zainteresowaniem. Jeżeli mógłbym zająć dosłownie dwa zdania, czy możemy, bo nie ukrywam, że Wojskowe Centrum Rekrutacji mnie zainteresowało, bo zastanawiam się, jeżeli jest wśród nas ktoś, kto myśli, czy wojsko jest dla mnie dobrym miejscem pracy, to jak będziemy go przekonywać?
Panie redaktorze, wojsko jest dobrym miejscem pracy dla każdego. Podkreślam, że nie jest to praca, ale służba. W wojsku odnajdzie się tak naprawdę każdy. Mamy tak szeroki spektrum stanowisk, od szeregowego, podoficera po oficera. Ale wszystkie informacje, tak naprawdę pierwszy krok, żeby zacząć swoją karierę w wojsku, służbę w Wojsku Polskim, jest to udanie się do najbliższego wojskowego centrum rekrutacji. Tam rekruterzy profesjonalnie wyjaśnią, jakie drogi, jakie możliwości i ewentualnie jakie Pierwsze etapy przeszkoleń, które każdy musi z nas przejść.
Widzę bardzo dużo osób, które podchodzą do Państwa tutaj, a więc to oznacza, że wojsko wydaje się być atrakcyjnym pracodawcą. Zresztą chyba każdy ma takie marzenie, żeby zapytać, co tam trzeba zrobić, żeby się do wojska dostać, jak ta praca na co dzień wygląda.
Oczywiście podkreślam, że nie jest to praca, ale służba. Podstawowe wymagania to jest przede wszystkim ukończone 18 lat, 18 lat, przede wszystkim obywatelstwo polskie i zdolność, przede wszystkim zdolność fizyczna i psychiczna, tak? Ale tutaj warto wspomnieć, że otwieramy się na społeczeństwo. Jest szereg programów, takich jak Trenuj z wojskiem, Trenuj jak żołnierz, Legia Akademicka. Wszystkie te programy, każdy znajdzie coś dla siebie, ponieważ wszystkie programy pozwalają poczuć, jak to jest być żołnierzem. Chociaż przez jeden, przez 2 dni, przez kilka dni. A następnym krokiem, gdzie serdecznie zapraszamy, jest dobrowolna zasadnicza służba wojskowa, która jest podstawą, żeby zacząć karierę w Wojsku Polskim.
Warto przyjść, dopytać. Wojskowe Centrum Rekrutacji dzisiaj na targach pracy jest obecne do godziny 16, więc serdecznie zapraszamy. Ale jeżeli nie wojsko, a inna służba mundurowa, na przykład policja, to też warto jest przyjść i zapytać. Paweł Pankał, Komenda Miejska Policji w Szczecinie. Rozumiem, że dzisiaj trwa werbunek do służby.
No nie nazwałbym tego werbunkiem. Prezentujemy ofertę. Ofertę, jaką mamy do zaoferowania potencjalnym kandydatom do służby w mundurze policyjnym. No przede wszystkim tutaj mówimy o stabilnym zatrudnieniu, dosyć dobrym wynagrodzeniu jak na obecne warunki płacowe. Mówimy również o uzyskaniu praw emerytalnych po 25 latach służby. No, w służbach mundurowych jest to taki no, pewnego rodzaju potężny argument, który przemawia za tym, żeby jednak może wstąpić do munduru. W policji warto służyć, bo przede wszystkim jest to formacja, która skupia się na przede wszystkim pomaganiu i ochronie naszych obywateli. Jest to bardzo no, potężna dziedzina tak naprawdę, jeżeli mówimy o ochronie. Przede wszystkim ratujemy życie i to jest ta satysfakcja, która jest no, gwarancją tego, że w policji nigdy nie będziemy się nudzić.
Jeszcze jedno szybkie pytanie. O co najczęściej pytają mieszkańcy, którzy przychodzą na takie wydarzenie jak Targi Pracy i widzą stanowisko Komendy Miejskiej czy ogólnie stanowisko policji?
Podstawowe pytanie to jest, jakie warunki trzeba spełnić, żeby zostać policjantem? No i kolejne pytanie, najczęściej powtarza się, czy można mieć tatuaże, chcąc wstąpić do policji. Uspokajam, można mieć, z tym, że no, nie mogą to być tatuaże, napisy z jakimś obraźliwym hasłem, bądź też zakazanymi symbolami w miejscach widocznych typu szyja czy czoło.
Przyznam szczerze, że to zaskakujące, ale ważne pytanie. Rzeczywiście, słuchajcie, Na twarzy tatuaż może nie pomagać wam w rekrutacji do policji. Bardzo dziękujemy. Policja, wojsko, areszt śledczy, Zakład Ubezpieczeń Społecznych, Wojewódzki Urząd Pracy, publicznych instytucji wystawiających się na takim wydarzeniu jak Targi Pracy jest całkiem sporo. Ale jeżeli mówimy o stanowiskach, które rekrutują, to prawdopodobnie najwięcej albo prawie najwięcej ofert pracy w ostatnich miesiącach pojawia się w sektorze handlowym. Szczególnie przed wakacjami handel rekrutuje najmocniej, bo wiadomo, że w kurortach nadmorskich wtedy ten ruch jest jeszcze większy niż zazwyczaj. I postanowiłem podejść do Lidla i zapytać, o, koleżankę zapytać, co trzeba zrobić, żeby dołączyć do ekipy Lidla i jak wygląda obecnie rekrutacja w waszych dyskontach?
Co trzeba zrobić? Trzeba mieć chęć, zalogować się na stronę karieralidl.pl, utworzyć swoje konto, swój profil kandydata, złożyć aplikację na dogodną lokalizację i wtedy aplikacja po 2 dniach najdłużej zostanie rozpatrzona. Skontaktujemy się z taką osobą i zostanie umówiona na spotkanie z menadżerem sklepu.
Czy w Lidlu się fajnie pracuje?
Oczywiście, to jest takie pytanie bezwarunkowe.
A niech mi pani jeszcze powie, czy powiedzmy, że jako mieszkaniec konkretnej ulicy mam Lidla na swojej dzielnicy i myślę sobie, kurczę, chciałbym tam akurat pracować, to czy jest taka możliwość, czy to jest tak, że jak składam do was CV, to zostanę gdzieś tam przyrzucony do jakiegoś sklepu, gdzie akurat jest wolne miejsce?
Nie, to kandydat decyduje, na jaką lokalizację chce zaaplikować, która jest najbardziej dogodna dla niego, czyli również ma też dojazd odpowiedni, bo tu akurat w Szczecinie z tym wiąże się, aby mieć dogodny dojazd, ponieważ praca jest w różnych godzinach, więc to jest dość ważny aspekt. I nie mamy takiej mocy, aby te aplikacje były przekładane na inne lokalizacje. To jest w kwestii kandydata.
To jeszcze jedno szybkie pytanie. Sezon wakacyjny zbliża się wielkimi krokami. Rozumiem więc, że bardzo rozpędzona rekrutacja dotyczy także sklepów zlokalizowanych w pasie nadmorskim.
Dokładnie tak. Mamy tak, rekrutacje otwarte, Świnoujście, Międzyzdroje. Tam oczekujemy na aplikacje właśnie osób, które chcą pracować w okresie wakacyjnym.
I zapraszacie Państwo.
Oczywiście, że zapraszamy.
Czyli jeżeli macie ochotę dołączyć do zespołu Lidla, to jak widzicie, bardzo uśmiechnięte panie również Was zapraszają. Gdzie my tu moglibyśmy jeszcze powędrować? No nie ukrywam, że w tym momencie pozwolę sobie trochę przebiec, bo tak jak mówiliśmy, targi pracy w tym roku naprawdę cieszą się dużym, powiedziałbym nawet rekordowym zainteresowaniem, co może powodować, że ta komunikacja tutaj wcale nie jest taka prosta, ale to dobrze, bo to oznacza, że wydarzenie z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem i przemierzanie przez poszczególne alejki jest całkiem sporym wyzwaniem. Oferty pracy z sektora przemysłowego, oferty pracy z sektora IT, ale także oferty pracy na przykład z sektora automotive. Volkswagen Group Services zaprasza do pracy specjalistów do spraw planowania z językiem niemieckim, ale także na przykład specjalistów do spraw logistyki czy inżynierów. Gdybym chciał do Was dołączyć, jakie muszę spełnić warunki?
No, na pewno bardzo mile widziany jest język niemiecki. Jesteśmy tutaj z koncernu Volkswagena, także ten niemiecki to na pewno bardzo duża wartość dodana, ale tak naprawdę osoby znające każdy język obcy, no prawie każdy tutaj mogłyby znaleźć u nas miejsce.
Widzę, że bardzo dużo ofert technicznych dominuje. Co więc jest preferowane, jeżeli chodzi o umiejętności, które technicznie mogą się przydać na konkretnych stanowiskach?
No tutaj generalnie znajomość programów na pewno komputerowych, natomiast akurat tutaj pan się skupił na tych ofertach, a my też na przykład mamy bardzo dużo stanowisk w księgowości. I tutaj jeżeli chodzi o tą księgowość, to tak naprawdę możemy oferujemy osobom start od stanowiska juniorskiego, więc tak naprawdę całe wdrożenie jest po naszej stronie i tak naprawdę bez doświadczenia również można do nas dołączyć.
Czyli to jest tak, że jak ktoś zobaczy nagłówek Volkswagen, to może sobie pomyśleć, ojej, praca dla mężczyzn, a tutaj chyba to by było złe myślenie.
Złe myślenie, generalnie myślę, że 90, może 85% firmy to są kobiety.
No właśnie, to też jest bardzo interesujące. Na stanowisko Volkswagena też Was zapraszamy. Tutaj dookoła Beliani Group, Teleyard, Stocznia Remontowa Gryfia, więc jak widzicie, tutaj naprawdę jest bogactwo, jeżeli chodzi o oferty. Zresztą, co tutaj dużo mówić, 94 przedsiębiorców. Każdy z nich przygotował ciekawe oferty pracy. Każdy z nich znajdzie dla Was czas, żeby chwilę porozmawiać i przekonać Was, że to do tej firmy konkretnie warto dołączyć. A więc co możemy powiedzieć na koniec naszym mieszkańcom? Trochę jeszcze czasu jest, żeby się zmobilizować, wziąć swoje CV-ki, listy motywacyjne i szukać.
Tak, ja myślę, że warto wykorzystać tą okazję, że w jednym miejscu i w jednym czasie możemy w luźnej, nieskrępowanej atmosferze porozmawiać z przedstawicielami różnych firm i dotrzeć ze swoim CV do tych osób, które się tą rekrutacją zajmują. Nie musimy się przedzierać przez skomplikowane sekretariaty, przełączać się przez kilka numerów telefonów, tylko tutaj bezpośrednio i nawiązać też pierwszą rozmowę taką bezpośrednią z osobami, które właśnie tą rekrutacją się zajmują. I myślę, że to jest najważniejsze.
Można szczerze pytać, można pytać o kulisy, można dowiedzieć się trochę więcej niż podczas takiego standardowego procesu rekrutacyjnego.
Właśnie tak, ta nieskrępowana, luźna atmosfera sprzyja również, żeby trochę bardziej nieoficjalnie podpytać się o warunki pracy, o różne benefity, czy o atmosferę w danej firmie, tej, która nas interesuje.
Podsumowując, studenci zapraszamy, absolwenci szkół zawodowych i szkół branżowych zapraszamy, osoby w średnim wieku zapraszamy, starsi też mogą przyjść, mogą zobaczyć, co dla nich jest przygotowane. Osoby z Ukrainy również zapraszamy. Chyba powiedziałem wszystko.
Chyba tak i gdyby ktoś miał jeszcze jakiekolwiek wątpliwości, to wszystkie informacje są na stronie targipracyszczecin.pl.
Do godziny 16 w Netto Arenie.